Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę oddziela zwycięzców od tych, którzy rezygnują? To nie talent, nie szczęście, ale determinacja. Wyobraź sobie młodego sportowca, który codziennie wstaje przed świtem, by trenować. Jego ciało boli, a umysł krzyczy: poddaj się. Ale on nie słucha. Z każdym krokiem, z każdą kroplą potu zbliża się do swojego celu. To nie sukces, który go napędza, ale marzenie, które go spala. Zobacz, jak wiele możesz osiągnąć, gdy zaufasz w swoje możliwości. Twoje marzenia są jak cena, którą musisz zapłacić za wielkość. Nie pozwól, by lęk przed porażką powstrzymał cię przed działaniem. To ty jesteś architektem swojego przeznaczenia. Wstań, zrób pierwszy krok i niech ogień twojej pasji prowadzi cię do zwycięstwa. Czas na działanie. Nie czekaj na jutro. Twoja chwila jest teraz.